Hej, hej, witajcie. W weekend ósmego i dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku odbyły się kolejne warsztaty w Gołubiu Kaszubskim. Następne już dziewiętnastego i dwudziestego września. A jako że bardzo często pytacie, jak to wygląda, co na takich warsztatach się dzieje, no to odpowiadam, a raczej pokazuję. Zajęcia zaczęliśmy wykładem o kosmetykach naturalnych. Omówiłem produkty, z których warto skorzystać, zioła wraz z ich przeznaczeniem, a także zahaczyłem troszeczkę o substancje szkodliwe, które występują w kosmetykach produkowanych seryjnie. W tym czasie Marta przygotowywała część warsztatową. W czasie jej trwania było dużo ważenia, mieszania, odmierzania, trochę rozgardiaszu i wiele, wiele radości. A produktami finalnymi były peeling, emulsja ziołowa, suchy szampon, no i odkażacz na bazie olejków. Popatrzcie sobie chwilę. W czasie tych warsztatów moim zadaniem było przygotowanie obiadu, tak by nikt z naszych gości nie poczuł się głodny ani nie opadł z sił. Był to jednocześnie pierwszy i ostatni posiłek, który przygotowywałem sam. Resztę robiliśmy zespołowo, w większości z tego, co udało nam się zebrać. Rośliny zbieraliśmy i opowiadałem o nich podczas spacerów zielarskich. Kukliki, oman, chabry, piołun, jastrząbek, sałatnik, barszcz, pięciorniki, krwawnica, skrzyp. No to tylko niektóre z roślin, jakie napotkaliśmy podczas pierwszego spaceru. A zakończyliśmy go mniej więcej z zachodem słońca. Tak zakończyła się część oficjalna pierwszego dnia, ale emocje były dopiero przed nami. Rozpoczęliśmy bowiem biesiadę przy ognisku.
Gdy lekko, miękko porusza się po marmurowym parapecie.
Niedziela także nas nie oszczędzała. Już od godzin porannych termometr wskazywał ponad trzydzieści stopni. Ja natomiast zaraz po obfitym wspólnym śniadaniu przeprowadziłem wykład o tym, jak działają zioła. Na pierwszy ogień wziąłem garbniki. Po wykładzie udaliśmy się na krótki spacer celem zbioru roślin do obiadu. Co się zaś tyczy zdobywania wiedzy, to oczywiście podczas spaceru opowiadałem o napotkanych roślinach, chyba że były to gatunki, na które mieliśmy okazję trafić także wczoraj. Wtedy sprawdzałem stan wiedzy naszych kursantów.
Po spacerze druga część wykładu, tym razem saponiny i alkaloidy. Zaraz po nim obiad. No i pożegnanie. Najsmutniejsza część warsztatów, ale spotkamy się znów już niebawem. Do zobaczenia. Hej, hej!